Mam nadzieję, że Wy też będziecie mieli kiedyś okazję, żeby zobaczyć te piękne miejsca i mam nadzieję, że dzisiejszy e, film, ten vlog, który właśnie oglądacie, też da Wam trochę e, radości, trochę uśmiechu i taką maleńką może namiastkę, cząstkę tego, że też jesteście tutaj razem z nami, że też macie możliwość zobaczenia tych wszystkich rzeczy. E, no, tak, właśnie tak.
Miejscowość, w której się teraz znajdujemy, czyli Rjukan, jest bardzo znana e, historycznie właśnie tutaj w dziejach Norwegii, z racji tego, że e, w tym miejscu toczyła się tak zwana bitwa o ciężką wodę. E, czym była ciężka woda? Ciężka woda była produktem, który był niezbędny dla hitlerowskich Niemiec do prac nad budową broni atomowej, nad budową broni jądrowej. I właśnie to hitlerowskie Niemcy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku zaatakowały Norwegię i właśnie oto w tym miejscu próbowały tą ciężką wodę zdobyć. I atak ten nastąpił po nieudanej próbie zdobycia ciężkiej wody od Francuzów, którym udało się, którzy byli sprytniejsi i tą ciężką wodę wywieźli ze swojego kraju, bodajże do Anglii.
Słyszałam, że Paweł Wam poopowiadał tutaj historię, co się działo w tym miejscu, w którym jesteśmy. My teraz sobie, tak jak widzicie, powolutku spacerujemy wzdłuż jeziora, wdychamy powietrze, bo powiemy Wam, że e, troszeczkę powietrze jest inne niż w Oslo, prawda? Czuć.
Tak, tak. Dodam jeszcze, że we wcześniejszym klipie się pomyliłem, że atak ten nastąpił w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku i w sumie w tym momencie też mamy kwiecień, więc mija siedemdziesiąt dziewięć lat od tego momentu.
Mhm. No, widzicie, rocznica. To, co możecie słyszeć w tle, to ciężarówki, bo jesteśmy bardzo blisko drogi.
Drogi szybkiego ruchu, tak.
Drogi szybkiego ruchu. No także my jeszcze chwilkę sobie pospacerujemy, popodziwiamy widoki, bo pomimo tego, że jesteśmy tutaj już chyba z pół godziny, bo zanim zjedliśmy, odpoczęliśmy chwilę, to trochę minęło, ale nadal jeszcze widok piękny i cieszy oko. I tak na dobrą sprawę to nie chce nam się stąd jechać, ale wiemy, że czekają na nas jeszcze inne piękne widoki i w sumie taki e, punkcik kulminacyjny naszej dzisiejszej wyprawy. Także idziemy, bo Piotr tam widzę na nas czeka, składamy nasze jedzonko i uciekamy do samochodu w dalszą trasę.
Przejeżdżamy teraz przez miejscowość, która się nazywa Rjukan. I taką ciekawostką jest to, że ta miejscowość jest położona między, <laughs> jak to nazwać, w głębokiej dolinie, o, Piotrek mi podpowiada, w głębokiej dolinie i z racji właśnie jej położenia jest to miejscowość, w której jest ciemno i mroczno. I władze tutaj norweskie wpadły na taki pomysł, żeby doświetlić tą miejscowość poprzez trzy wielkie lustra zamontowane gdzieś na szczytach tutaj, e, które odbijają po prostu promienie słoneczne i kierują je w stronę miejscowości tutaj na dół. I jedziemy tak już dobrą chwilę i staramy się wypatrzeć te lustra, ale coś nam nie idzie. Nie wiem, czy je minęliśmy, czy z racji tego, że mamy dzisiaj niezbyt słoneczną pogodę, to ciężko jest je nam zaobserwować, no bo jednak te słońce się od nich nie odbija, ale wypatrujemy ostro. Nie wiem, ch- chyba, chyba nie znajdziemy. Paweł też wlepiony w szybę tam z przodu, <laughs> aż się prawie położył, ale też nie widzisz, nie?
Nie.
Nie ma.
Będąc tutaj na miejscu, postanowiliśmy przyjechać do swego czasu największej elektrowni wodnej na świecie. W tym momencie chyba nie jest już największą na świecie, ale naprawdę obiekt jest potężny i wszystko to jest napędzane poprzez turbiny wodne, które znajdują się tam wysoko na górze. Ciężko będzie nam to pokazać, ale musicie uwierzyć mi i nam na słowo. Pięknie to wszystko tutaj wygląda, naprawdę z tyłu za mną takie potoki wodne, takie mikro wodospady. Idzie tam żona w niebieskim swoim serdaczku. Powiedz, jak ci się podoba tutaj. Pokazuję, jak się podoba.
O tak.
Sylwia jest zadowolona, naprawdę są to e, nasze, nasze klimaty, takie rzeczy, które bardzo nas tutaj e, w serduszku cieszą. Idę popatrzeć tą przepaść.
Jesteśmy prawie na samiuśkim szczycie Gaustatoppen i to, co moje oczy widzą, wiem, że to, co widzicie teraz, to nie oddaje tego uroku, bo jednak aparat jest aparatem, a oczy są oczami, ale brak mi słów, po prostu brak mi słów. Jest rzeźko, fajnie, przyjemnie, jest fajne powietrze. No i naprawdę nie wiem, co mówić, nie wiem, co mówić. Jest cicho, jest spokojnie, słychać e, wodę, która sobie spływa po zboczu. Sylwia szczęśliwa.
Niestety nie wjedziemy na Gaustad tutaj kolejką, bo dostaliśmy protipa od pana, który tutaj zarządza w tym sklepiku z prezencikami. Tym wszystkim, że na górze jest widoczność od pięciu do piętnastu metrów i że proponowałby, żebyśmy po prostu nie wjeżdżali, bo nic nie zobaczymy. Postaram się przejechać w inne miejsce, żeby wjechać kolejką, tak jakby minąć szczyt bokiem. Zobaczymy, czy nam się to uda.
Muszę Wam przekazać niestety <laughs> bardzo smutną wiadomość, a mianowicie niestety nie uda nam się wjechać dzisiaj na, na ten szczyt, żeby zobaczyć, bo tak jak Wam Paweł powiedział we wcześniejszym nagraniu, że widoczność była niezbyt dobra i pan nam powiedział, żebyśmy pojechali w inne miejsce, ale niestety nie powiedział nam, znaczy nie powiedział. Nie wiem, czy nie wiedział, czy może myślał, że jest otwarte to do godzin późniejszych, ale mamy już godzinę dwadzieścia po czwartej, a miejsce, w którym teraz jesteśmy, z tymi właśnie kolejkami było otwarte do godziny czwartej. Więc trochę kicha. Ale mimo wszystko cieszymy się, że przyjechaliśmy, bo z tej strony też widać piękne widoki, tak jak wszędzie. I już jesteśmy, tak jakby powiedzmy, że wstępnie umówieni z Piotrem, że na pewno tu jeszcze wrócimy i postaramy się wjechać na szczyt w tym miejscu pierwszym, kiedy będzie może lepsza pogoda, będzie lato i widoczność będzie lepsza. A teraz spadamy do samochodu i powoli już wracamy do domu, ale myślę, że jeszcze będziemy się z Wami po drodze łączyć.
Zatrzymaliśmy się na chwilę tutaj na trasie, żeby odpocząć, żeby kierowcy odpoczęli. I chciałem wam powiedzieć, że Norwedzy mają swojego Quick Luncha, a my mamy nasze polskie grześki. Tak, i nie jest to żadna reklama, nikt nam za to nie zapłacił. My te batoniki naprawdę uwielbiamy.
Wylądowaliśmy. Dotarliśmy na miejsce, jest, uwaga, uwaga, godzina dwudziesta pierwsza zero pięć. A wyruszyliśmy o której?
O siódmej dwadzieścia, coś takiego rano.
Coś takiego, siódma dziesięć albo siódma dwadzieścia. Także <laughs> to był bardzo długi, bardzo intensywny dzień. Myślę, że widać to po nas, że jesteśmy e, trochę zmęczeni, nie?
Troszkę wypompowani, tak.
Troszkę pompowani.
Piotr też na pewno jest mocno zmęczony, ale już pojechał do domu.
Tak, dał nam znać, że dotarł bezpiecznie, także e, bardzo się cieszymy.
Razem wyjechaliśmy, razem wróciliśmy, jest super.
Jeszcze tak, i bardzo jeszcze raz serdecznie dziękujemy za dzisiejsze towarzystwo. Było naprawdę świetnie. E, co możemy Wam powiedzieć, tak podsumowując może na szybko, że wycieczka naprawdę super, prawda?
Tak, zrobiliśmy kilka takich szybkich strzałów w kilka y, bardzo fajnych miejsc i y, było to coś na zasadzie takiego przedsmaku, żebyśmy wiedzieli, gdzie może będziemy chcieli wrócić, gdzie moglibyśmy chcieć pojechać.
Mhm. Miejsc.
Już takie miejsca mamy, i, ale na razie jeszcze nie zdradzamy, gdzie będziemy starali się powrócić i wyruszyć jeszcze nie raz.
Mhm, na dłuższe. Tak, i mamy też już w planach inne, <laughs> inne miejsca, także wszystko w swoim czasie. Mamy nadzieję, że vlog Wam się podobał, bo bardzo nas prosiliście i w sumie też czekaliście, aż pokażemy Wam trochę więcej Norwegii niż tylko samo Oslo i tutaj okolice. Także mamy nadzieję, że spełniliśmy oczekiwania i że miło spędziliście czas i że też to zwiedzanie razem z nami Wam się podobało, prawda?
Prawda?
Wpadajcie na Facebooka i na Instagrama, jak zwykle. Zapraszamy Was tam serdecznie, bo tam na pewno będą zdjęcia z, dzisiej, z dzisiejszej wyprawy. Przepraszam, ale już po prostu zmęczenie bierze górę <laughs> i plącze mi się język. Także wpadajcie tam, umieścimy kilka fajnych na pewno zdjęć, bo robiliśmy ich sporo. I cóż jeszcze możemy powiedzieć? Na pewno oczy widziały o wiele więcej i zarejestrowały o wiele więcej niż nagrała to kamera, bo jednak wiecie, jak jest na pewno. Jak to wygląda, jeżeli nawet robicie zdjęcie aparatem.
Jeżeli coś zobaczycie własnymi oczami, to zawsze widzicie to troszkę inaczej i troszkę dokładniej niż widzi to oko kamery.
Tak. To jest całkiem inaczej. Tak, także mamy nadzieję i w sumie trzymamy kciuki, żeby i Wam udało się tak osobiście pojechać i zobaczyć te piękne miejsca, bo naprawdę są one warte zobaczenia.
E, my się chyba już żegnamy, prawda?
Tak, i przy okazji życzymy także sami sobie tego, żeby coraz częściej w naszym życiu pojawiła się taka możliwość, żeby gdzieś wyjechać i coś pozwiedzać, nawet tak szybko, jak miało to miejsce dzisiaj.
Mhm. Tak. Dzięki za dzisiaj. Buziaki.
Do zobaczonka, hejka. Pa, pa.